Pani Gabrysia będzie tak dobra, że oprowadzi nas po wystawie, bo wystawa jednak ona jest przeznaczona oczywiście do indywidualnego zwiedzania, ale nie ma to jak właściwa osoba na właściwym miejscu, więc mamy tą okazję na wernisażu, że pani Gabrysia nam wszystko, wszystko jeszcze opowie. Ja bardzo dziękuję i dziękujemy pani Gabrysi, ale zanim jeszcze pani Gabrysia nam opowie to, co ma nam powiedzieć, prosimy o zabranie głosu pana Henryka Soję.
Chciałbym pięknie podziękować naszym kolegom, naszym przyjaciołom z Muzeum Bytowie za umożliwienie zorganizowania tej wystawy. Tak jak powiedział kolega Tomek, ta wystawa jest kolejną. Pierwszą zrobiliśmy w Pucku, następną w Wejherowie, jest w Bytowie i będzie kolejna w Chojnicach. Jest na nasz rok jubileuszowy składa się wiele imprez, właśnie są te wystawy objazdowe, ale w dniu dziewiątego czerwca w Muzeum w Klukach wystawiliśmy wystawę Czas Zatrzymany, poświęcony, jest to wystawa fotograficzna, zrobiona wspólnie z miesz- dawnymi mieszkańcami wsi Kluki i yy, prezentująca fotografię z końca dziewiętnastego wieku po lata siedemdziesiąte. W, w organizacji tej wystawy brali udział sami mieszkańcy wsi Kluki, którzy nam zdjęcia przekazali, a również nawet w trakcie otwierania wystawy jeszcze dowozili kolejne zdjęcia i przekazywali archiwalia.
Która zdjęcie takiej izby macie Państwo tam na ścianie. Te zdjęcia są po to, żeby jakby przybliżyć właśnie kontekst, jak te izby wyglądały. Stół bardzo często stał, na którym leżała Biblia bądź jakiś modlitewnik. Słowińcy, jak już wspominałam, byli ewangelikami, a nad stolikiem najczęściej wisiał obrazek o treści religijnej. Często była to pamiątka chrztu czy konfirmacji. Pod piecem komka, przy komce czy pod komką, Pod komką najczęściej właśnie taki z, wyzuwacz do butów zwany pieskiem. No i w każdej głównej izbie był szerbiąg, w którym ustawione były misy, naczynia takie, które się, w których się podawało jedzenie. I z, z izby można przejść do kuchni. Kuchnię macie Państwo za sobą i tutaj są tylko takie elementy właściwie wyposażenia kuchni. Na zdjęciu fragment takiej kuchni jeszcze z wnęką, która jest po takim szerokim Mamy takie kominy zachowane jeszcze z otwartymi paleniskami. Tutaj ta, ten fragment komina, w tym fragmencie komina została dostawiona jeszcze, dostawiony piec. Z tymi Dylami wywiercone są otwory, w te otwory wpuszczone są takie dyle i przestrzeń między tymi dylami wypełniana jest pobrusłami ze słomy, bądź no tutaj w tym wypadku z siana i potem na to kładzie się warstwę gliny z sieczką. To jest budownictwo szlaku domu. Bardzo często domy, właściwie no nie bardzo często, zawsze domy były kryte na terenie słowińskim trzciną, ale bardzo często w dachu było jeszcze takie wole oczko, czyli taki, takie miejsce, w którym budowy domu, ciosła potrzebne cieśli i do poszywania dachu trzciną i deska taka, stara, taka jakby falowana, przy pomocy której układa się ten, tę trzcinę tak równiutko na dachu. Wiertła ręczne i piła, duża piła tracka, żeby zobaczyć, jak taka piła, jak taką piłą przecina się kłody drewna na belki do budowy, to musicie Państwo <laughs> przyjechać do muzeum na to pieczenie chleba na jakiś tam dzień, żeby zaoszczędzić jakby opały, bo rzeczywiście pieczenie chleba w takim piecu to takie dosyć...
Czy, czy ja mam różne takie po prostu oczek, nie?
Dodawano jeszcze surowe, tarte ziemniaki.
A mam takie niektóre wzory.
I że kolor tego chleba przypominał kostkę tortu, a jak wygląda kostka tortu? Kostka tortu
Wtedy już tak bardzo
Groszku to trwał.
Państwa
Wtedy fantazja można też rozwinąć, bo więcej na przykład kolorów.
deska bierzemy takie
Przy karcie są kolejki.
Na początku to te kańcze miały też praktyczniejsze zastosowanie.
jej matka, jej babka i Z tym, że trzeba zaznaczyć, że one już, tak jak tu Państwo widzicie, formowane te bochenki i te bochenki wkładane do y, gorącego pieca. Oczywiście w piecu rozpala się y, ogień drewnem, też trzeba y, do tej temperatury doprowadzić właściwie w momencie, kiedy on nie garuje, to włożony. No i budynek gospodarczy bardzo często też z kolei trzcina, którą Państwo tutaj widzicie, no nie jest już takim płot szatłami bardzo często budynki gospodarcze właśnie, jak docierając trzciną i przybijając te.